Skąd wiedzieć, czy jesteś ofiarą przemocy? Jakie symptomy na to wskazują? Jakie przejawy w Twojej relacji świadczą o tym, że jest ona przemocowa? Już tutaj, w tym miejscu zaproszę Cię również do naszej dalszej wspólnej przygody, a mianowicie do e-booka. E-book to jest takie kompendium wiedzy dla każdej ofiary przemocy. Poprowadzę Cię tam nie tylko poprzez samo rozeznanie, jak przemocowa relacja wygląda, co wskazuje na to, że jesteś ofiarą, ale powiem Ci również, jak przebrnąć przez postępowanie karne. Czy to postępowanie karne jest w ogóle dobrą drogą, a jeśli tak, to przeprowadzę Cię krok po kroku przez wszystkie jego stadia. Pokażę Ci, jak pisać pisma procesowe, załączę Ci wzory takich pism, najważniejszych pism procesowych. W kolejnych rozdziałach opowiem o tym, jakie mechanizmy psychologiczne dotyczą ofiary przemocy, a na samym końcu wisienka na torcie, czyli powiem Ci o tym, jak odmienić swoje życie. To będzie taki szybki trening mentalny, szybki proces coachingowy o tym, jak wykorzystać to doświadczenie, jak zmienić sposób myślenia i jak odbudować swoją wartość, bo jako ofiara przemocy masz bardzo niskie poczucie własnej wartości związane z trwaniem i byciem w przemocowej relacji. Ale dzisiaj, w tym krótkim nagraniu opowiem Ci o tym, czym jest przemoc, jak ją rozpoznawać, jakie symptomy i skutki taka przemoc ma dla Twojego życia. Zacznijmy od tego, że co do zasady o przemocy fizycznej wiemy wszyscy, bo ona pozostawia ślady. Kiedy ktoś szarpie, kiedy ktoś bije, kiedy ktoś poddusza, kiedy ktoś uderza. To jest przemoc fizyczna. Przemoc psychiczna często boli jeszcze bardziej, bo ten ból emocjonalny jest nie do zniesienia, ale ofiary nawet nie wiedzą, że są ofiarami. Żyją pod jednym dachem przez wiele lat ze sprawcą. Kiedy ja mówię o przemocy, a mam dosyć duże doświadczenie zawodowe związane z tą przemocą, to wyróżniam tak naprawdę cztery aspekty. Pierwszy aspekt to jest sukcesywne, permanentne zaniżanie poczucia własnej wartości i samooceny. Czyli co robi sprawca? Sprawca wyzywa, sprawca obśmiewa, sprawca grozi, czyli takie wszystkie bardzo mocne formy i takie słowa, które mówią ci, co ty byś beze mnie zrobiła. Gdybym nie ja, to ty byłabyś nikim. I to wszystko ma za zadanie sprowadzić cię do takiego poziomu przedmiotu, a nie podmiotu. I to jest to pierwszy, ten pierwszy aspekt. Drugi aspekt to jest przejmowanie znowu sukcesywne, powolne przejmowanie kontroli nad twoim życiem. Czyli czytanie twoich wiadomości, analiza twoich rozmów telefonicznych, karanie za wszelkie wyjścia bez tego oprawcy, bez tego partnera. Karą może być nie tylko awantura, karą może być też cisza. Karanie ciszą to jest naprawdę bardzo duża forma agresji, takiej biernej często agresji. Kontrolowanie może polegać na tym, że twój partner w pewnym momencie powie: słuchaj, a może ty jednak zaprzestaniesz pracować, mamy wystarczająco dużo pieniędzy, to ty sobie odpocznij. I nie wynika to, uwaga, z tego, że on się faktycznie o nas troszczy, tylko chce przejąć kontrolę nad naszym życiem. Ważna konstatacja jest taka. Im słabszy człowiek mentalnie, emocjonalnie, życiowo, tym łatwiej jest nim manipulować. Więc sprawca intencjonalnie lub nieintencjonalnie lub podświadomie dąży do tego, żeby swoją ofiarę jak najbardziej osłabić. Czyli poprzez, tak jak powiedziałam wcześniej, zaniżanie poczucia jej własnej wartości, poprzez przejęcie kontroli nad jej budżetem, nad jej życiem, nad jej kontaktami. Kolejny ważny aspekt, zwróćcie na to uwagę, czy w waszym związku nie jest tak, że wasz partner lub partnerka, bo dodam tylko, że używam tutaj takiej formy uproszczonej, ale ofiarą przemocy może być też mężczyzna, nie próbuje was odizolować od ludzi, czyli nie ośmiesza, nie pomawia waszych przyjaciół, waszej rodziny. Ko- konkretne przypadki, no ta twoja matka to cię zawsze krytykuje, że ty ciągle jeszcze utrzymujesz z nią kontakt, albo wiesz co, ta twoja przyjaciółka to nie ma dobrych intencji, wiesz, ja wyczuwam, że ona jest o ciebie zazdrosna, może ty przemyśl, czy ta relacja ma sens. I to znowu, to jest intencjonalne działanie, które ma na celu odizolować cię od ludzi. Żebyś po pierwsze nie znała innego punktu widzenia niż ten narzucany przez oprawcę, a po drugie, żebyś nie miała do kogo zwrócić się o pomoc. Kolejnym aspektem jest presja i wymuszanie. Współżycie seksualne, wymuszanie współżycia seksualnego, bo to twoja powinność. Na przykład to jest przemoc, to jest przemoc psychiczna. Kiedy uprawiasz seks tylko dlatego, że on tego wymaga, a nie dlatego, że chcesz, dochodzi do przemocy psychicznej. Wszelkie groźby, ja ci odbiorę dzieci, jeśli ty czegoś nie zrobisz, to też jest przemoc psychiczna. Czyli jakby scalając to wszystko w jedno, totalne osłabienie ciebie jako jednostki, uprzedmiotowienie, uzależnienie i wszystkie tego typu formy. Nie tylko wyzwiska, nie tylko obrażanie, ale również takie formy dużo bardziej subtelne, które mają działać podświadomie, które mają gdzieś wywierać wpływ, tak żebyś ty go najlepiej nie zauważyła. I teraz, skąd masz wiedzieć, że już jesteś ofiarą przemocy? Jeżeli widzisz, że którykolwiek z tych elementów występuje, to przejdźmy dalej. Ofiara przemocy odizolowała się społecznie zazwyczaj. Towarzyszy jej nieustanne poczucie wstydu przed swoją rodziną, przed swoimi przyjaciółmi, przed swoimi współpracownikami. Ma ogromne poczucie winy, bo to też jest sposób działania sprawcy, wpędzanie w poczucie winy. Gdybyś ty się tak nie zachowywała, to ja nie musiałbym cię tak traktować. Gdybyś ty się tak nie zachowywała, to ja bym ci tych pieniędzy nie zabierał. To jest wszystko twoja wina, co z ciebie za matka, co z ciebie za partnerka. I teraz taka osoba, która już jest ofiarą, ma ogromne poczucie winy, ma ogromne poczucie wstydu, jest odizolowana społecznie, jest wycofana społecznie, ma objawy często depresji. Ofiara również, to co istotne, może nadużywać różnego rodzaju substancji, leków, dlatego żeby ten ból emocjonalny, który w niej powstaje wskutek tych wszystkich działań, jakoś ukoić. I teraz, moi drodzy, o skutkach. Dlaczego nie warto być ofiarą? Bo bycie ofiarą w przemocowym związku zabiera ci wolność, czyli najważniejszą wartość, którą masz. Czyni z ciebie pionka w czyjejś nie, nieładnej i haniebnej grze i powoduje, że Tracisz wolę życia, sens życia, tracisz sprawczość w życiu, stajesz się przedmiotem, stajesz się pionkiem rozgrywanym przez kogoś innego, kto ma pełną moc i pełny wpływ na to, jak ty się czujesz i czego doświadczasz. Często dochodzi również po etapach przemocy psychicznej, dochodzi również do uderzeń. Często jest tak, że to występuje równolegle. Bywają też relacje, gdzie najpierw dochodzi do przemocy psychicznej, a potem sprawca posuwa się coraz bardziej i bardziej. Być może któreś uderzenie będzie za mocne. Być może kiedyś użyje narzędzia niebezpiecznego, a być może podniesie również ręce czy rękę na twoje dzieci. I to jest taki, takie nagranie, które ma za zadanie wywołać w tobie pewną, pewne zastanowienie, pewne pochylenie się nad tym, bo jeżeli którykolwiek z tych elementów, o których powiedziałam, spowodował u ciebie zatrzymanie i spowodował u ciebie takie o, a może to, to być może to jest o mnie. Jeżeli ty się zastanawiasz, to kiedyś powiedziała moja klientka, czy jesteś ofiarą przemocy, to znaczy, że nią jesteś. Ja nie mówię, że tak jest zawsze, ale zobacz, czy którekolwiek z tych elementów, o których mówiłam, dotyczą twojego związku, twojej relacji. Przede wszystkim zobacz, jak ty się w tej relacji czujesz. Bo, i teraz to jest bardzo ciekawa, yy, ciekawe zdanie i ciekawe pytanie do ciebie. Czy podejmując decyzje życiowe, najpierw zastanawiasz się, jak zareaguje twój partner i czy ta decyzja zyska jego akceptację? Jeżeli się nad tym zastanawiasz, to prawdopodobnie jesteś ofiarą przemocy. I jeszcze drugie zdanie. Czy często rezygnujesz ze swoich marzeń, z różnych planów dla tak zwanego świętego spokoju, żeby zadowolić partnera? I teraz jak często z nich rezygnujesz? Bo jeśli często, a być może zawsze, to prawdopodobnie jesteś ofiarą przemocy. I zostawiam Cię z tym nagraniem. Jeżeli czujesz, że część z tego, co mówię, jest o Tobie, to serdecznie Cię zachęcam przede wszystkim do sięgnięcia po pomoc, do skonsultowania z kimś, psychologiem, być może prawnikiem, bo być może Twoją drogą jest to postępowanie sądowe, postępowanie karne, ale żebyś się zatrzymała, zweryfikowała i podjęła jakieś kroki, a ja oferuję Ci e-booka, który przeprowadzi Cię krok po kroku przez proces wychodzenia z przemocowego związku, aż do momentu, kiedy będziesz mogła stanąć i zacząć żyć na nowo zupełnie innym życiem, gdzie wartością nadrzędną i wartością, która towarzyszy Ci, jest wolność. Dziękuję.